Raz, dwa. O Jezu! O!
Kurwa, prawie palce rozjebałem jeszcze.
Mała. Pójdziemy na szota, a potem... O kurwa, i petardę? <laughs> Dawaj do wuja, wuja po wuja!
Nie tak, tak to nie.
To widzę. Giorgio Pało, no trzy razy cię witałem, kurwa, nie wkurwaj mnie, bo ci wyje liścia. Teraz jestem kurwa groźny bez okularów, więc mnie nie wkurwaj. Pa, jaki szybki kurwa.
Wyglądało fenomenalnie. Burger wygląda zwyczajnie, nie? Oni tak się cieszą, że przyjechałem. Ja to dostałem od prezydenta prawie chyba. Powiedzieli: Remigiuszu, musi pan. Jak nie pan, to kto inny. No i ja mówię, dobrze, dobrze. No. Dam radę, nie?
Wódka, sok malinowy. Pa, pa, pa.
Pa, pa, pa.
Raz. Dwa. I trzy. I zapraszam do zdjęcia teraz.
No i można zdjęcie zrobić, tak?
Dobra.
Ile zrobi Snax? On ma tylko pistolet, ale może to będzie nawet aż pistolet. Snax, jeden frag, jeszcze zagra na czas. Snax! Zatrzyma to Snax! Ależ zgłodniał Janusz na bombsite B!
O proszę bardzo, Janusz Snax Pogorzelski wciąż to ma!
Ja pierdolę, jakiś ty jest przypierdolony, kurwa. Ja ci mówię, hopie, na podstawie statystyk, a ty, kurwa, człowieku, robisz po swojemu. Jaki ty jesteś, kurwa, przyjebany czasem, hopie. Ej, mamy Mirka, kurwa.
Gramy spokojnie, mamy dobrych teammateów.
Ja... Ale oni mainują Nuka, ty kurwa kretynie jebany.
Kto z Polaków mainuje Nuka?
No mają, no tak, mają 0,91, a my mamy 0,56, człowieku. Jakiś ty jest, człowieku, czasem kurwa upośledzony, to ja nie mam pytań, kurwa. Tak, pierdolimy, kurwa.
O! Kurwa, jak mi miło. Oj, oj, oj.
O, muszę mocniej chwycić.
No chwyć, chwyć.
Ale się wczepiło.
Ale popchnij go.
<laughs> No nie mogę.
No popchnij.
Kurwa.
O, dałeś radę.
Dziewczyny się nadają?
Oczywiście, że się nadają, niech wysyłają formularze, zapraszają koleżanki, bo będzie kurwa ogień, mocny kurwa przemiał.
Bardzo.
Ja pierdolę.
Chciał dołączyć do swojego kolegi, to była świetna decyzja, a Mutiris, jego pozycja znana, Mutiris jednak dwie eliminacje, Mutiris jeszcze sobie daje szansę, obity 44 HP, więc tutaj nadzieja jakaś jest, Mutiris jeszcze chce próbować, ale Karrigan jest bardzo blisko, Karrigan złapany jest! Mutiris, on może to zrobić! Mutiris!
Jakim cudem! 1 na 4 Mutirisa w takim momencie na decydującej mapie!
Girę przełóż, girę, girę, girę. No już, już prawie, już prawie. Już prawie, już prawie. Jebany. Kurwa, czekaj, bo musimy zrobić akcję ratunkową, kurwa.
Nie mogę się ruszyć, kur...
One ups. Widzieliście to kurwa?
Siebie, ale miał ten czas. Kasował tego, który był oczywiście... O, chwila, moment.
Oho.
O, dużo wylał, to nie wiem, czy zaliczamy. Już wiem, skąd ta korona.
No tak. No to jest talent na pewno.
A co nie mówisz na przykład, daj mi teraz włożyć od tyłu, albo dawaj teraz na pieska.
Nie, A ty tak mówisz?
Co? albo Usiądź na mnie teraz.
Ty tak mówisz?
No. Nie mówisz tak?
Się za dużo pornów naoglądałeś.
Nie mówisz tak?
Nie.
To jak chcesz, żeby na ciebie na przykład weszła, to jak?
Chodź tu, suko.
A, no.
<laughs> I łapię za... Chodź tu, suko, i łapię za gardło i ją ciągam. No tak nie robisz? ale dobra, ale no tak, ale nie mówię, ale ja nie mówię na przykład
No tak robię, tak, Bardzo podnieca dziewczynę, jak mówisz, tak wiesz? Bardzo.
No, ale ja na przykład, <laughs> na przykład nie mówię, teraz ci włożę od tyłu, komunikuję, co będę robił,
Nie, ja mówię, na przykład ja mówię,
a teraz ci dam klapsa, suko.
Nie, ja daję klapsa i wypnij się, to cię zapnę. Albo coś takiego.
<laughs> Ja pierdolę. Ej, to tak serio tak mówisz?
Ja pierdolę. Może nie zapnę, albo nie, wypnij się, suko, nie?
Kurwa. <laughs> Czyli komunikujesz. Wkładam, wyjmuję, wkładam, wyjmuję.
Wejdę, wyjdę, wejdę, wyjdę.
Ale kurwa Flickenmeister, ja pierdolę. Klipujcie to, widzowie.
Nie wiem, nie gadaliśmy, no wrócimy, pogadamy sobie, powiem chłopakom, że moje kole na Mirażu to zassałem, tak zwanego, no wiecie, nie będę mówił dzisiaj family friendly content, tak jak u Izaka zawsze na streamie.
Tak, zawsze.
Jak zawsze.
Jak zawsze, dokładnie, więc się będę pilnował.
Amar, teraz ty stawiasz, a potem ja.
Kuszej, kuszej.
Nie, dobra. Chcesz stawiać? Nie, nie chcę stawiać. Ja postawię. Nie, ja postawię, ja postawię, ja postawię. Ty na następnym streamie.
Ja stawiam, kurwa!
Ja co mi dajesz telefon? Ja nie wiem, jak się tym obsługiwać.
Ja stawiam, kurwa! Dobrze, no.
O Jezu. To były największe cyce, jakie widziałem w życiu. To były największe, jeszcze biegła i się trzęsły.
Fajny.
Poszło. Nie wiem, co się tam dzieje. Ale ogólnie jak pierwszy raz słyszałem ten hook, to mówię po mnie. Koniec.
Tutaj będzie split na B od drużyny Favbetu. Raczej powinniśmy to obronić, ale jest ciężko, zostaje sam Hades. No troszkę, oj, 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 kurwa mać.
Oglądam ostatnio pornolanie.
No.
Kurwa, taka dupka, nie? Tak mi się podobała, taka blondyneczka, ale taka
Nie, czat, nie, czat, a miałem dać czat, ale je.
No.
Aniołek, nie?
No.
Taka cudowna i ziomek ją wali, tak wiesz, na twoim stylu, nie?
No.
Że ona siedzi na tobie i on ją wali tak.
No. No.
Wali, wali, wali.
Nie, to...
I nagle ona zaczyna mu pachę lizać, nie? Kurwa, tak mi to że ja p***le.
Majszi chyba schudłeś, więc chłopie, bo w anoreksję popadniesz.
Mam kurwa! Jest! Chodź tu!
Dobrze, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Jaki ładny!
Dobra, pozwolę, no, nie podnoś tak wysoko, ja pozwolę.
dobra, Dobra.
W łapę, w łapę.
Złapię, złapię, chodź tu maleńka. Kurwa!
Łap go!
No już, czekaj, bo się... Nie bij No nie bij.
No łap go, kurwa! Odhaczył
się. Już, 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 nie bój się, nie bój się, nie bój się, nie bój się. Dobra, czekaj.
No czekaj, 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 bo coś mi kurwa... O, no pewnie. Kto to tu dał? To jeb... Przecież...
A tu grają na kontakt, bo też jest dobra komunikacja. Dali znać, dał znać zawodnik, co dzieje się na środku. Jeszcze walczy Stax, te eliminacje potrzebne, także trafienie od Huntera. G2 się nie poddaje, to jest 3 na 3, Stax znów skutecznie! Stax znów to zrobił!
Oto dzisiaj jest wielki bal. Wiem, wielki bal na 100 par. Chcę prosić cię o jeden taniec, jeden bal.
Flex for the camera. Ooh la la la, she's hot like Panama. In Warszawa, flex for the camera. Ooh la.